No dobrze, Sławoj jest dzisiaj z nami. W ogóle jesteśmy tutaj dużą ekipą. Przyjechaliśmy z pacjentami, którzy na co dzień używają tych kombinezonów. Sławoj i Krzysztof, dlatego będziemy tutaj powoli oddawać głos.
Myślę, że damy Sławojowi, skoro jest na ekranie.
Tak? To Sławoj, zapraszamy cię tutaj do nas. To jest ta osoba z filmiku. Chcielibyśmy, żeby tutaj Sławoj powiedział o sobie, jak działa kombinezon i o swoich wrażeniach.
To tak, dzień dobry. Faktycznie to ja jestem na tych nagraniach. Ja na początku... Nie wiem, czy to działa w ogóle. O, może teraz. Ja nie wierzyłem zupełnie, że to cokolwiek mi pomoże.
No.
Jak oglądałem nagrania, jak dowiedziałem, że coś takiego istnieje i tam widziałem jakieś nagrania, to jest oszustwo, ktoś mnie tutaj chce oszukać, to jest niemożliwe. I pojechałem na te testy właściwie po to, żeby później <laughs> móc sobie ponarzekać, że zrobiłem wszystko, co mogłem, a i tak nic nie pomogło. I żeby mi dali wszyscy święty spokój. I nawet na samych testach ja nie czułem za dużo, bo ubrali mnie w ten kombinezon, lekkie mrowienie na prawej ręce, dostałem kawę i tak sobie siedzę. I po godzinie któryś z panów powiedział, że no to już koniec, możemy iść się przebrać. I ja wstałem, poszedłem. Tak jakby nigdy nic. Dopiero ktoś mi powiedział, że idziesz. I tak faktycznie nie wiedziałem do końca, co się dzieje. I chyba do dzisiaj mam jeszcze tak, że to taki nawyk, że ten strach, że zaraz się przewrócę, coś się stanie, ale nic się nie dzieje. I faktycznie, i to jest niesamowite, bo ja na początku po tych testach to ja nie chciałem iść spać, <laughs> bo szkoda było marnować czas na to, żeby... Teraz byłem na przepustce z więzienia i szkoda po prostu marnować ten okres na spanie, bo to jest, no ja byłem w szoku, ja nadal jestem w szoku, ja nadal nie mam pojęcia czemu, jak, bo już się poddałem naprawdę, już zupełnie nie wierzyłem, że to w jakikolwiek, że coś się zmieni. Musiałem przerwać studia, no już się pogodziłem z tym, że tak sobie będę żył, że będę leżał, czasami pójdę do toalety, tyle. A tu się okazuje, że wystarczyło ubrać kombinezon na godzinę i faktycznie u mnie też tak jest, że zakładam go co 2 dni, teraz jak już mam go, natomiast po tych testach wydaje mi się, że po 4 dniach dopiero ten efekt gdzieś tam zanikał.
Ale do dzisiaj mam to samo, w sensie, że podczas ubierania czuję to mrowienie na prawej ręce dosyć mocno, na lewej mniej, na nogach nie czuję nic. No ale działa. I za każdym razem się boję jeszcze, że źle założyłem ten kombinezon, bo to faktycznie, jak tutaj Bartek mówił, że to te elektrody muszą być w dobrych miejscach, dobrze przylegać, więc za każdym razem siedzę jak na igłach przez tą godzinę, czy na pewno dobrze, no ale najwidoczniej dobrze, no bo nie ma problemu.
A od kiedy stosujesz?
Od 3 tygodni.
Aha, 3 tygodnie.
W październiku był test też.
Jakoś tak.
Mhm.
Tak, jakoś tak, no. Wczoraj, nawet jeszcze tutaj, przecież ja mogę iść po schodach, co było na nagraniu. Ile frajdy sprawia to, że mogę iść po schodach. I w normalnych, w sensie 2 miesiące temu jeszcze, to było nie do zrobienia. Ja bym tu w ogóle nie przyszedł, bo nie dałbym rady, na pewno bym nie stał tutaj tak długo i mógł mówić jeszcze przy okazji. No teraz to jest takie normalne, teraz to jest niesamowita to jest sprawa, ja naprawdę nie mam pojęcia, ale myślę, że, co mówiłem po testach, że spokojnie by się mogli Państwo przerobić na cudotwórców, bo ja tu innej opcji nie widzę. Chyba tyle, no.
Jeszcze, czekaj, jeszcze poczekaj.
Dziękuję.
Sławoj jest taki skromny, naprawdę duże wrażenie na nim wykonał ten test i tak działanie kombinezonu. Widzą Państwo, jakie emocje tutaj są u pacjenta. Chcieliśmy właśnie te warsztaty poprowadzić w ten sposób, żeby było trochę teorii, trochę filmów, nie jesteśmy w stanie wszystkiego pokazać. Tutaj Państwo widzą niektórych naszych pacjentów i taki pan pierwszy pacjent, pan Andrzej, który ponad 2 lata już temu był na testach i użytkuje to codziennie. To jest też pacjent chory na stwardnienie rozsiane. To są jego początki, kiedy miał to założone. To jest, Bartku, po jakim okresie, bo to jest twój pacjent?
<clears throat> To jest jakby po 14 dniach, po 7 użyciach kombinezonu. Był to pan wózkowy, któremu osobiście robiłem wózek, nie był w stanie poruszać się samodzielnie w żaden sposób. Po tym, co się wydarzyło w kombinezonie, jakby zmieniło się jego życie. To są filmy z archiwum domowego. Jego żona, pani Halinka, nagrała go z ukrycia, jak chwycił za odkurzacz i zaczął sprzątać. I wcześniej ona musiała robić wszystko przy nim, łącznie z tym, żeby założyć mu skarpetki, pomóc mu zęby umyć, golić się nie był w stanie samodzielnie w żaden sposób. Zaczął robić wszystko. Któregoś razu nawet zadzwoniła do mnie z informacją przerażona, że Andrzej uciekł z domu. Poruszony cały dom. Andrzej się tak dobrze poczuł, że zszedł po schodach samodzielnie, wsiadł do samochodu, pojechał sobie jakieś sprawy załatwiać na miasto i wrócił i zdziwiony, że afera w domu.
Tu chcielibyśmy Państwu powiedzieć, że ten kombinezon Mollii sam w sobie nie leczy, tak? On nam znosi te objawy niepożądane, które występują u pacjentów neurologicznych, u pacjentów spastycznych. Także to jest pomoc dla fizjoterapeuty do pracy razem z nim, tak? My możemy pracować zupełnie na innym poziomie z takim pacjentem. Nie musimy robić tego pompowania w tych ćwiczeniach biernych czy czynno-biernych, tylko możemy czynnie pracować z pacjentem również podczas działania tego kombinezonu. Zalecamy mimo wszystko tak, żeby jednak jak pacjent ćwiczy z fizjoterapeutą, to akurat ja z moim pacjentem, to żeby on przez tą godzinę się postymulował, a potem przychodzi fizjoterapeuta, robi swoją pracę z tym pacjentem. Także możemy tutaj działać na innym poziomie, możemy wymyślać nową formę terapii dla takich pacjentów, bo na pewno z takim Sławojem, który Państwo widzieli przed testem, a po teście, na pewno można zupełnie inaczej pracować. Trzeba przyznać, że sam ten kombinezon jest opięty, bo żeby dobrze przylegał, ale również to, że sama ta kompresja będzie oddziaływała na pacjenta, tak? Także to jest na pewno też efekt dodatkowy.
Bartku, mogę teraz popytać trochę?
Tak? Tak.
I ja od razu przepraszam, bo ja będę po prostu, znaczy sceptykiem, tak?
Tak.
Oczywiście widzę. To w ogóle nie ma dyskusji co do tego działa. Nie, nie, nie. Rozmawialiśmy wczoraj o tej kwestii naukowej, tak? Stąd, no bo to, że to działa, to widzimy, to jest bardzo, bardzo fajne, więc nie ma tematu. Czy wy gdzieś znaleźliście badania takie naukowe opisywane w evidence-based, które były?
Tak.
Tak.
Tak, tak. Są w PubMedzie również, zresztą pytałem Ciebie o ten artykuł, który jest, także na świecie są ośrodki, które prowadzą badania w tym zakresie. Są w Niemczech, w Austrii, w Stanach Zjednoczonych, w Arabii Saudyjskiej. Mamy całą rozpiskę tych miejsc, gdzie już są prowadzone badania i są rzeczywiście artykuły w tym temacie.
Okej. I teraz dobrze, czyli to pierwsze jest, tak? Czyli jest jakby ten opis, żeby tu na takiej konferencji naukowej o tym też porozmawiać. Dwa, co tam się zmienia w organizmie poza tymi funkcjami takimi lokomocyjnymi, które są oczywiste z punktu widzenia na przykład fizjologii? Czy macie tam coś zaobserwowane?
To znaczy tak, zwiększenie wydzielania serotoniny u pacjentów.
Serotonina. Tylko serotonina może być efektem tego, że się po prostu pacjent super czuje po tym zabiegu. No bo jak no widzieliśmy, tak, jak kolega był przed, po, no to trudno, żeby nie było serotoniny.
Ja myślałem, że endorfin.
Ale też, ale tak, tylko że to jest też jeden z tych efektów tego wow takiego, prawda?
<laughs>
Czy serotonina była jedyną substancją, która się zmieniała w organizmie?
To ja może tutaj przedstawię jeszcze, tak, bo Dokładne informacje. W ośrodkowym układzie nerwowym aktywacja receptorów opioidowych GABA, serotoninowych i muskarynowych indukowana przez TENS może zmniejszać aktywność neuronów rogów grzbietowych związanych z bólem. W nerwach obwodowych w znieczuleniu wywołanych TENS w miejscu stymulacji biorą udział receptory opioidowe i alfa-2 adrenergowe.
Tak, i to jest TENS. I to jest TENS i działanie przeciwbólowe.
Tak, i te...
A te ruchowe? No, ja z ciekawości pytam, bo tak się zastanawiam, wiesz, myśląc nad tymi naszymi badaniami, no bo też wczoraj dopiero o tym tak rozmawialiśmy na serio, no to tak buduję sobie w głowie jakby wyobrażenie. Co funkcjonalnie? No bo wiemy, że tak, osoba musi być z uszkodzeniem ośrodkowego układu nerwowego, generalnie okolica, no układ ośrodkowy, tak, nie obwodowy, no bo te przypadki, o których mówicie, no tam był nowotwór, tak, i było SM, mieliście mózgowe porażenie, czyli to są wszystko, że tak powiem, mózgowcy, tak, mózgowcy albo rdzeniowcy.
Tak. Mieliśmy pacjentów z ataksją, z Parkinsonem.
Ale to dalej jest centrum, nie?
Tak.
Obwód nie, to nie jest jakaś tam choroba obwodowa, więc to jest pierwsza rzecz. Dwa, no musi mieć pełne zakresy ruchomości, nie? No bo to też jest ważne, no bo jeżeli jest osoba, u której jest bardzo wysoki poziom już ograniczeń wynikających z torebki, no to też będzie trudniej tej osobie stanąć.
To mieliśmy takich pacjentów spastycznych, gdzie bardzo ciężko było uzyskać nawet w sposób bierny pełen zakres ruchomości. I będziemy mieć też również film pokazujący, jak wykonujemy te testy. U niektórych pacjentów była taka spastyka, że ja nie odważyłem się, żeby biernie pacjentowi zrobić pełen zakres ruchomości, czy to w stawie kolanowym, czy biodrowym, a potem puściło.
A potem puściło, a potem puściło.
Może u tych pacjentów nie puściło aż w taki sposób jak u Sławoja, tak? Ponieważ to byli na przykład pacjenci z mózgowym porażeniem dziecięcym, gdzie te zmiany były wieloletnie, tak?
Tak.
Natomiast rzeczywiście tak było. Tu jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie tego oddziaływania, bo czasami bywa tak, że my włączamy ten kombinezon i pacjent mówi, że nic nie czuje. Czyli tam, gdzie jest słabe przewodnictwo nerwowe, pacjent nie będzie do końca odczuwał tych impulsów, które są, a rzeczywiście one występują. I one działają na zasadzie całego ciała, tylko jest ten taki mechanizm tutaj, który Państwo widzicie, taki biały na środku i on jakby moduluje na bazie algorytmu, wysyłając sygnały raz do jednej kończyny dolnej, raz do drugiej, do ręki, do nogi, do drugiej ręki oraz do tułowia.
To jeszcze o tą kompresję, bo też o tym mówiłeś i tu mam poważną wątpliwość, że to ma znaczenie. Znaczenie na pewno ma to, że elektrody przylegają, bo one muszą dobrze przylegać, ale czy sama ta kompresja? Myślę, że nie, że ona nie, że to ten prąd, nazwijmy to, tak, on ma znaczenie, że sama ta kompresja nie, zresztą ona chyba nigdy nie była zmierzona.
Znaczy my zrobiliśmy kiedyś taką próbę u pacjenta, tak zwana próba zero, i założyliśmy pacjentowi kombinezon.
I chcieliśmy tak się zapytać, jak on się czuje, bo rzeczywiście te kombinezony czasami tak przylegają, przynajmniej jak ja założyłem, że ciężko mi było oddychać, bo Patryk chciał stwierdzić, że dobrze będzie, no dobrze, to założyliśmy. Jemu założyliśmy ten kombinezon, pytam się, jak się czuje. Nie, no mówię, że teraz się czuję rewelacyjnie, nie? I wstał nawet, miał objawy takie, może nie takie jak po teście, ale rzeczywiście pacjent stwierdził, na samą psychikę jakby zadziałaliśmy, że czuł się lepiej.
Idąc naukowo, to tego tak nie wytłumaczycie w prosty sposób. Natomiast, no bo są na przykład kombinezony Adeli, tak? Czy neoprenowe kombinezony. O, tych kombinezonów już jest co najmniej kilka, one oczywiście nie mają żadnych elementów tych elektroaktywnych, są to tylko kombinezony kompresyjne i tu rzeczywiście warto by było też zobaczyć w takiej próbie zero, czy taki jakiś kombinezon, którego celem jest nie prąd, a kompresja, czyli to takie dopychanie jakby powierzchni stawowych, czy to też będzie miało porównywalny efekt, nie? Żeby to uzyskać. Tylko że ten rodzaj kombinezonu, który wy opisujecie, czyli ten rodzaj kompresji jest kompresją jakby okólną, czyli jakby on jest ciasny generalnie, natomiast te pozostałe kombinezony, one raczej działają w kompresji prograwitacyjnej, tak?
Całościową.
Czyli one są raczej, że one ściągają człowieka od góry do dołu, tak? Że jest to taka aproksymacja, czyli troszkę inaczej to działa na tym, ale okej, no.
Z moich doświadczeń biegowych powiem o kompresji, że jeżeli używałem je na przykład na łydki czy na uda, one poprawiają powrót krwi z organizmu, nie? Czyli z części obwodowych do części tutaj centralnych, nie?
Ale to zbadałeś? Wiesz, że ja tu to nie jest łatwa.
A mogę mieć też pytanie?
Proszę.